Boże, ciekawi mnie, jaki, ile mi się czasu wylosuje. Tak mało? Dlaczego mi się wylosowało tak mało czasu? A, dobra, <laughs> dobra, pa, nie było tematu. Jasne. E, Mam tablet tylko, ale mam e-booki w tym, proszę. Dzisiaj nie mamy, o tego szczyla nie ma, to dobrze. Powiedziała? Ja tu jestem. Ja nie jestem żadnym szczylem, proszę pani. Ale proszę pani, pani mi też przerywa, więc proszę pani się sama zamknie. Sobie na wieży zamku. Wysoko. Jelly frucik! Jelly frucika?